W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać wam 15 rzeczy, które mogłyby zostać w przyszłości dodane w Minecrafcie. A to też z tego względu, że nie będzie tutaj dodanych specjalnie jakoś wiele nowych rzeczy, a wykorzystywane będą te, które w Minecrafcie już możemy znaleźć. Zresztą w komentarzu możecie się pochwalić, czy myślicie podobnie. No dobra, zacznijmy od tego, że być może te rzeczy nie będą jakoś specjalnie zmieniły naszego Minecrafta, ale zrobi się on na pewno przyjemniejszy. Są to pewne rozwiązania, tak jak w przypadku drzwi. To, co widzicie na dole, że mam tutaj na przykład szklane drzwi. No bo takich drzwi faktycznie w Minecrafcie mamy sporo, z różnych rodzajów drewien i na przykład mamy też z żelaza, więc czemu na przykład nie można byłoby zrobić szklanych drzwi? Na pewno wygląda to dużo nowocześniej i fajnie mogłoby się spisać przy budowaniu na przykład jakichś tam bardziej nowoczesnych domków. To samo tyczy się na przykład trapdorów, dzięki którym możemy zrobić faktycznie sobie po prostu szklane wejście, co jak dla mnie wygląda naprawdę spoko. No i te drzwi tak samo możemy sobie łączyć, tylko trzeba jeszcze dobrze to wstawić i jak dla mnie naprawdę fajnie, tylko szkoda, że jednak ten dźwięk dalej jest drewna, nie? A jak już na przykład jesteśmy przy trapdorach, to mamy tutaj pewne rozwiązanie, gdzie możemy zrobić sobie ukryte przejście, no bo jeżeli mamy w domu dywan, powiedzmy taki, i chcielibyśmy zrobić sobie jakiś ukryty magazyn, jakiś ukryty pokój, no to jeżeli mamy tutaj trapdoor, po prostu, no, to wszystko widać. Możemy oczywiście tego trapdora też sobie przesłonić dywanem i mamy wtedy ukryte przejście, ale nie jesteśmy w stanie go po prostu otworzyć. Za każdym razem musimy niszczyć dywan, żeby dostać się na przykład pod podłogę. Dlatego dzięki tej modyfikacji możemy zrobić trapdoor, który będzie ukryty jakby pod dywanem i możemy sobie z niego korzystać, otwierając go i nie niszcząc przy tym dywanu. Mówię, to są drobne zmiany, ale jak dla mnie naprawdę całkiem fajne i dobrze to wygląda. Tak samo jeżeli w Minecrafcie na przykład mamy schody, no to w tym momencie mamy <laughs> no schody z różnych tutaj faktycznie bloków. Nawet z tych endowych, schody drewniane, schody kamienne i tak dalej. Ale fajnie byłoby mieć na przykład w domu, jeżeli mamy domek piętrowy, pokryć sobie takie schody po prostu dywanem. O, to tak trzeba jednak, źle kliknąłem. <laughs> Trzeba na górę kliknąć. Jak dla mnie wygląda to też naprawdę bardzo, bardzo spoko. I na spokojnie myślę, że takie coś mogłoby zostać dodane, bo Minecrafta nam nie psuje, a faktycznie można byłoby fajnie wykorzystać dywan i po prostu schody w Minecrafcie w domku sobie tak przerobić na każdy kolor, jaki tam chcemy. No właśnie, jak już przy kolorach jesteśmy, to mamy tutaj do dyspozycji też bookshelfy, w których będziemy mogli trzymać książki. I ja wiem, to było już w wielu modyfikacjach, plus jest taki tutaj, że faktycznie książki możemy sobie sami układać gdzie tam chcemy, ale mamy też tutaj taką zmianę, że książki zenchantowane już nie wyglądają wszystkie identycznie, tylko w zależności od tego, jak bardzo wyjątkowy jest to enchant i od czego tam możemy go dodać, będzie miał inny kolor. Więc w tym momencie możemy wrzucić sobie taką książkę i ona będzie po prostu miała kolor zielony. W sensie wiecie, to na przykład bardzo by ułatwiło trzymanie zenchantowanych książek zamiast w skrzyni, to po prostu w takim miejscu, gdzie mamy wszystko widoczne, podzielone książki, gdzie jakie są i dość fajnie to wygląda. I tak zdaję sobie sprawę, że można otworzyć skrzynię i po prostu wyjąć sobie te książki, no ale No nie wiem, no jakoś tak przyjemnie po prostu to <laughs> wygląda, gdzie możemy sobie w ten sposób nasze księgi układać. Tak samo ta modyfikacja, zresztą macie ją w opisie, możecie sobie zainstalować, będzie dodawała nam dodatkowe zabezpieczenie na skrzynkę. Czyli mamy kluczyk, mamy kłódkę, wystarczy, że wszystko sobie nazwiemy tak samo. No będzie to działało tak, że jeżeli mamy kłódkę nazwaną jedną nazwą, w sensie, zaraz wam pokażę, zostaw łapkę, o to jest perfekcyjna nazwa dla kłódki, i kluczyk, zostaw łapkę, no to w tym momencie faktycznie może taką skrzynię sobie zakluczyć, tego oczywiście nie widać, no ale jakby nie jesteśmy w stanie tego otworzyć. Nawet jeżeli będę miał inny klucz z inną nazwą, tego nie otworzę, więc jest to całkiem spoko, że tego nie widać i tylko osoba, która będzie wiedziała, jeżeli byśmy grali sobie na przykład na serwerze z kumplami, będzie wiedziała, jak tą skrzynię otworzyć. No nikt nam jej nie otworzy, no bo nie ma klucza, nie da się tutaj tego otworzyć wytrychem, musi mieć klucz o dokładnie tej samej nazwie. Więc jak dla mnie całkiem fajne zabezpieczenie. Tak samo w wielu przypadkach, kiedy mamy jakieś tutaj powiedzmy mechanizmy porobione w domu, czy ukryte przejścia, to może mamy możliwość wykorzystania do tego na przykład pochodni. Kiedyś już coś takiego widziałem, że faktycznie pochodnią można było sobie odpalać rzeczy, ale w tym momencie dzięki tej modyfikacji zostało to troszkę fajniej usprawnione. Czyli jeżeli byśmy mieli na przykład ścianę, to możemy po prostu sobie rozświetlić dookoła gdzieś tam w domku, czy tam na drodze pochodnią drogę i taką pochodnię po prostu możemy jakby włączyć. Delikatnie ona się wtedy nam przesuwa i puszcza nam sygnał, co zamiast dźwigni na pewno lepiej wygląda i nie każdy mógłby się domyśleć, że coś tutaj po prostu jest ukryte. Tak samo dzięki tej modyfikacji możemy zrobić sobie redstone'ową zapalniczkę, która będzie faktycznie sprawiała, że jeżeli mamy jakiś ukryty mechanizm i ktoś o nim po prostu nie wie, że on istnieje, możemy sobie fajnie ukryć gdzieś redstone i sygnał nadać po prostu tą zapalniczką, klikając na blok. Czyli mówię, zwykle jeżeli mamy takie mechanizmy, po prostu widać, że coś tutaj jest, czy musi pamiętać. Tutaj mamy zapalniczkę redstone'ową, która się może przydać, czy to faktycznie do odpalania tego, czy reszty innych rzeczy samym redstone'em bez podpalania, nie? I tak wiem, można to zastąpić w różne inne sposoby, ale no, <laughs> mówię, taka modyfikacja dodaje takie drobne rzeczy. Tak samo została dodana nowa strzała, dzięki której będziemy mogli nadać sygnał redstone'owy. Właśnie, bo mamy strzałę, która nie wiem, czy będzie atakowała villagera, jeżeli go trafię, na pewno. Czekaj, czekaj gościu! Tak, będzie go atakowała, ale przy okazji jest możliwość, że po prostu będzie nam zasilała redstone. <clears throat> Nie wiem, czy podpaloną pochodnią da się odpalić TNT, ale na pewno taką już by się dało, no bo puszcza nam po prostu sygnał redstone'owy, więc też ciekawie. Na pewno modyfikacja fajnie by się sprawdziła na serwerze z ziomkami, bo dużo rzeczy dodaje właśnie takich, gdzie można tego typu rzeczy wykorzystywać. Bardzo fajną rzeczą też, jeżeli chodzi o wystrój gdzieś tam nam przed domkiem czy w wiosce, jest to, że możemy wykorzystywać bloki, czy to cobblestone'a, stone'a, możemy to zrobić z cegieł, czy tam po prostu ze stone'a, możemy zrobić sobie ścieżkę takimi oto kamieniami. I jak dla mnie wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie i też takie coś, myślę, mogłoby zostać dodane. Zresztą pochwalcie się w komentarzu, co myślicie o takich rzeczach i czy któraś z nich w ogóle mogłaby do niego pasować, że zostały dodane. Mówię, możemy sobie zrobić koblowe, możemy sobie zrobić po prostu tak fajnie z cegiełek i to też fajnie się układa, w sensie, jeżeli damy sobie tutaj, to wszystko nam się fajnie łączy. No i jeszcze takie stone brickowe możemy sobie też porobić. No nie wiem, jak dla mnie wygląda to po prostu Fajnie i tyle. Tak samo mogę się założyć, że wiele razy gdzieś tam, jeżeli graliście sobie na survivalu, zdarzyło wam się, że nigdzie dookoła nie było pustyni, no bo no jest szansa, że ona może po prostu stworzyć się niesamowicie daleko. A potrzebujemy pustynię, żeby na przykład zdobyć kaktusy. Nie wiem do czego, ale jeżeli potrzebujemy kaktus, no to mamy problem, musimy szukać pustyni. Więc mamy tutaj możliwość po prostu zasadzenia sobie kaktusa seedem, no bo skoro możemy zasadzać inne rzeczy, to wydaje mi się, że to tak samo powinniśmy. I o ile możemy tutaj także zasadzić sobie trzcinę cukrową, która nie jest aż tak ciężka do znalezienia, trudna, ciężki może być plecak, tak zawsze pani od religii mówiła. To i tak fajnie, że takie coś możemy sobie zasadzić i będzie nam to rosło bez jakiegoś tam faktycznie poszukiwania pustyni, no przynajmniej jeżeli chodzi o kaktus, no nie? Fajną rzeczą też jest możliwość kolorowania naszego portalu do Netheru, więc jeżeli mamy Nether gdzieś fajnie, znaczy portal do Netheru w jakimś fajnym miejscu sobie po prostu stworzony, gdzieś tam przypominający na przykład piekło, za pomocą szkła będziemy mogli zmieniać kolor naszego samego portalu, w sensie nie obsydianu, tylko tego no, portalu. Czyli kładę sobie po prostu czerwone szkło na przykład i cały bloczek zaczyna nam się zmieniać i portal Netheru w tym momencie wygląda w ten sposób. I możemy robić sobie kolory, jakie tam nam się żywnie podoba, w zależności od tego, jakiego szkła po prostu użyjemy. A teraz jak zrobię niebieski, to wygląda bardziej jak woda w sumie. <laughs> Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak samo w Minecrafcie, jeżeli jesteśmy w dżungli, czy gdzieś tam indziej po prostu, możemy znaleźć sobie liany, po których możemy się wspinać. Bardzo fajna sprawa, ale tutaj tak samo w Minecrafcie brakuje na przykład lin, która została tutaj dodana. Lin, czy na przykład liny, ale bardziej jako liany. Czyli możemy po prostu sobie zrobić linę, którą puścimy sobie gdzieś tam z drzewa, czy na przykład na naszym gdzieś tam domku, który znajduje się na drzewie, cokolwiek, możemy po prostu sobie tego typu liny zrobić. I dzięki takiej linie możemy też się wspinać, co jest fajne, no bo faktycznie nie potrzebujemy obok bloku, przy którym musimy się trzymać, tylko taka lina po prostu sobie gdzieś tam jest i możemy to wykorzystywać do wchodzenia do góry. Jak dla mnie naprawdę fajna sprawa. Czy faktycznie zrobienie tego po prostu sobie gdzieś tam z liany, no nie? No i tak jak mówię, ta modyfikacja dodaje nam dużo takich rzeczy, które po prostu gdzieś tam zmieniają nam wygląd, rzeczy, które już mamy i których możemy korzystać, w sensie na przykład jeżeli mamy różnego rodzaju farmy automatyczne, chcemy, żeby wszystko nam się zbierało do skrzynki. Wiadomo, możemy to wszystko sobie wypełnić hopperami, połączyć je fajnie, żeby wszystko nam spadało, ale możemy też zrobić po prostu rurę, którą możemy połączyć sobie... Czekaj, jak to się robiło? A, tutaj, w ten sposób i możemy połączyć sobie hoppera rurą zamiast większej ilości hopperów, co pewnie by taniej wyszło. Czy tam po prostu też lepiej gdzieś wygląda, no nie? Mówię, tego jest dużo, dużo więcej, jeżeli was interesuje, to jak najbardziej możecie wejść sobie do linku w opisie i pobrać tę modyfikację i samemu sobie sprawdzić, co tutaj zostało jeszcze dodane. A ja póki co wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem, siemanko, cześć, pa pa.